W hołdzie ofiarom faszyzmu 39-45 latach i tam taki pomnik mamy, to jesteśmy przy Urzędzie Miasta w Bydgoszczy. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy przy Urzędzie Miasta w Bydgoszczy i na rynku starym. Tak wygląda Urząd Miasta. Przed chwilą tam byliśmy na półtora godzinnej rozmowie z panią prezydent odnośnie współpracy z Fundacją Sławpol. Tutaj, proszę państwa, jest pomnik w hołdzie faszyzmu 39-45, potężna budowla, ale krzyż na końcu trzyma ta osoba w środku, czyli można powiedzieć pomnik chrześcijański. A tam, proszę państwa, no rynek stary. Oczywiście tu wkomponowane nowe budowle. Jak ja tu byłem 10 lat temu, to to budowano. I tu teraz zbudowano, jest tam Biedronka jak zwykle. Musi być. Ale jest spiżarnia kujawska z PRL-u. O i to już tam PRL tu w Bydgoszczy też ma swoje miejsce. Jak widać, bo to jest Polska Partia Socjalistyczna, to i PRL musi też być. A zobaczymy, co tu płonie za znicz. Podejdziemy bliżej do tego ognia. No tak pokazuję tutaj ten całą budowlę Urzędu Miasta Bydgoszcz. I tu rozstrzelano 9-10 września 1930 roku 40 zakładników mieszkańców Bydgoszczy. Niemcy zgromadzili ich na Starym Rynku i rozstrzelali. Znaczy ludzie zgromadzili, żeby widzieli tę egzekucję. Rozstrzelani Bolesław Bachora i tutaj wszyscy są wymienieni. No, tu wszyscy rozstrzelani po kolei. A pomnik odsłonięto 5 września 1969 roku. Walki męczeństwa uczono pamięć obywateli polskich z Kujaw, Pomorza i ziemi chełmińskiej, poległych zamordowanych w czasie II wojny światowej w latach 39-45. O, a tutaj jest znicz. Znicz jest, który daje ciepło, tak? Ciepło daje, a pan się tu ogrzewa. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk.
No.
Pan się grzeje przy tym ogniu.
Tak.
A panu zimno. No to, a pan jest taki bezdomny, aha.
Bezdomny jestem.
To pan ma tu koc i śpi pan pod tym kocem na tej ławce?
Nie, nie.
Pod tym ogniu? Nie, nie. To gdzie pan sypia? Jak jest zimno.
A to różnie po klatce.
Zależy, na którą klatkę pan trafi, tak? A są ciepłe klatki czy zimne?
Zależy jak na bloku to...
A lokatorzy nie wyganiają pana? Panie?
Nie, zależy.
Jakoś nie wyrzucają pana? A dlaczego pan nie pójdzie do jakiegoś tam urzędu, tam Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, żeby panu coś tam ubrali, ocieplili? Nie ma takiej pomocy tu w Bydgoszczy?
Jest tam.
A pan jest z Bydgoszczy w ogóle? Pan się tu urodził w tym mieście?
Nie, nie.
A skąd pan pochodzi?
Z Olsztyńskiego.
Z Olsztyńskiego. To pan tutaj przybył do Bydgoszczy?
Lidzbark Welski, tak? Tu Brodnica, Kozioł, no.
Aha, Lidzbark. No i dlaczego pan jest bezdomny? Co, rodzina pana wyrzuciła z domu? Nie ma pan rodziny?
Nie, pracowałem w zakładach mięsnych, dużo przepijałem, tak.
Tu w Bydgoszczy? W Bydgoszczy, aha, i co? I co pan to...
Dużo przepijałem pieniędzy.
A pan dużo pił pan po prostu.
No.
I pan to wszystko przepił i teraz pana nie pracuje już, tak?
No.
Bo pana nie chcieli, bo jak pan pił, to pan nie mógł pracować wtedy. I pana zwolnili z roboty. A pan tu miał mieszkanie w Bydgoszczy?
U teściów.
U teściów cały czas pan, bo pan żony nie ma?
Miałem, ale nie ma.
Już pan sobie żonę zostawił. No dobra.
Ona mnie zostawiła.
No to tak, no jak pan pił i pan pieniędzy nie przynosił, no to pana zostawiła, no co się dziwić.
Wiadomo.
Chyba wiadomo, no po co ma pana taka, no żona nie będzie pana utrzymywać przecież w końcu. Wie pan, no, to się kochanki utrzymuje, a żony to chcą, żeby je utrzymywać, nie? Zresztą kochanki też tak chcą. No ale proszę pana, teraz pan tu sam siedzi na tej ławce, a ma pan jakichś kolegów, znajomych tutaj w tej Bydgoszczy?
Mam, ale...
I nikt pana nie chce przytulić.
Nie, nie chcę.
Także kurde cały czas, no, ile lat już pan jest tym bezdomnym?
O, trochę już jest.
I co? I nikt panu nie chce pomóc?
Jeszcze do byłej mojej żony idę, to mam...
Była żona panu jeszcze pomaga?
Tak.
I co ona robi?
Jeszcze jedzenie da.
Da coś zjeść, tak? Jeszcze tak całkiem o panu nie zapomniała.
Nie.
Nie wyrzuca pana za drzwi. Aha, czyli coś tam zje pan, ale śpi pan u niej czy nie?
Nie, nie.
Spać pana już nie bierze do domu. Nie pozwoli panu. To znaczy, pan już w dzień pogrzewa tutaj, tak? A co pan je? Gdzieś tam jadłodajna jakaś jest dla biednych tutaj, czy coś? Mają takie posiłki, jakieś kościół coś pomaga?
Jest.
Jak to wygląda tu w Bydgoszczy? Bo u nas to tam dają takie zupy pod Neptunem w Gdańsku.
No.
A tu coś dają?
W Gdańsku kiedyś siedziałem na przeróbce.
A, na więzieniu pan był. No tam, tam jest takie lekkie więzienie Na przeróbce ZNTK.
No.
Zakład Naboru no dalej czynne jest, proszę pana.
Tak.
No ale chyba pan tam nie chce już się wybierać.
Nie, nie.
Już panu to przeszło. Proszę pana, no to...
Byłem młody, miałem 17 lat.
Ta, no i pana skazali. I co pan zrobił wtedy, że pana zamknęli? Wtedy za co?
Za rybaka dostałem, bo na czatach byłem.
Na czatach pan był? A co pan czatował? Na co? To coś kradli, a pan pilnował?
No, a ja na polu namiotowym to byłem.
A pan pilnował. Aha. I pana zamknęli. A, na polu namiotowym jeszcze. To młode czasy tam jakieś, dawno.
A,
Dawno i nieprawda. No dobra, ale teraz no to co, pan takie już ile lat pan tym bezdomnym? Jaki pan ma staż?
trochę już jest.
2 lata, 5?
No wiem.
Więcej? Ale tu jest taki komitet obrony bezrobotnych. Słyszał pan o tym na Garbary? Tam o coś tam jest jakiś... Pan był u nich? Na Garbary?
Na Garbarach?
Tam jest Komitet Obrony Bezrobotnych. I on pomaga tam tym biednym i ubogim też podobno.
Kiedyś pracowałem tam w Kobrze na Garbarach.
No ale mówię, że tam nie tam, gdzie ta szkoła jest, tylko z drugiej strony, po drugiej stronie po Królowej Jadwigi i tam trzeba przejść na drugą stronę i tam jest taki, niech pan tam się przejdzie, tam jest Komitet Obrony Bezrobotnych. Może oni panu coś tam dopomogą, no co?
A,
Spróbować można, nie? Warto? Zawsze coś tam poszukać, no. Jakiejś zmiany swojego losu życia. Bo tak pan wiecznie będzie bezdomnym i co? Nie planuje pan zmiany życia? Czy pan tu tak dobrze już z tym?
czekam, aż śmierć przyjdzie i...
A to pan mówi tak jak moja mama, ale moja mama ma 84 lata, a pan ma ile lat? Ile pan ma lat? Już.
A ja 59 rok.
No pan jest młodszy ode mnie, panie. No daj pan spokój. No ja brodę zgoliłem, to tak młodo wyglądam. Ale proszę pana, ja jestem, proszę pana, od pana starszy co najmniej 5 lat. No proszę pana, i co? I pan tutaj tak siedzi na ławce i nie chce pan zmienić swojego losu.
No coś trzeba zrobić, niech pan pomyśli. Niech pan idzie na te garbary jutro tam, gdzieś koło 11 tam będzie ten szef tam, co pomaga bezrobotnym, może i bezdomnym pomoże. Bo oni tu jakąś łaźnię dla bezdomnych uruchomili ostatnio, też słyszałem. No to życzę panu no, zmiany trybu życia, bo to tak, czy ciepło będzie, no ja wiem, ciepło to tak, ale trzeba jakoś żyć, nie? Inaczej. Dziękuję. No jak widać pod pomnikiem bezdomny się grzeje. No i tak to wygląda w tej Bydgoszczy, no. Gdzie są pomniki z kwiatami, podsuszonymi zresztą, bo tu jakiś kwiat był, ale ktoś wiatr go zdmuchnął i spadł, no nie wiem, tulipan leżą na ziemi. A idę do młodzieży, zapytam się, co młodzież tu robi. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu robicie w ogóle?
Gramy w papier, kamień, nożyce.
Próbujemy się wtopić w gołębie, ale musimy wybrać swoich liderów.
A to znaczy macie tu jakieś takie gry, zabawy? Na czym to polega?
Znaczy gry i zabawy. Trzeba najpierw spoić odpowiednią ilość gołębi, a potem...
A czym wy te gołębie spoicie? Czy wodą?
Przepraszam, ale tego akurat nie mogę.
To jest tamnica. A rozumiem, a wy tutaj z Bydgoszczy jesteście w ogóle?
Tak, tak.
I co wy tutaj, uczycie się w tej Bydgoszczy, czy co, czy pracujecie?
No tak.
Aha, i teraz i już po lekcjach jesteście.
Uczymy się. Już dawno, tak.
I teraz co, lekcje odrabiacie, czy co? Nie wiem, co tutaj. Bo ja kiedyś też, uczyłem studentów, kiedyś byłem też nauczycielem, ale chemii.
Liczymy do trzech.
A z chemii jesteś dobra?
Nie.
Aha.
Zależy w jakich sprawach.
No chemicznych.
Te alkohole.
No prawie, nie, tylko o alkoholach myślicie. Młodzieży, przecież trzeba mieć trzeźwy umysł, żeby w ogóle się nauczyć, nie?
No ja żartowałam.
Chyba proste, nie? No dobra, a pan to podsłuchuje przez te głośniki, tak nagrywa pan to wszystko.
Nie, nic nie nagrywam, ja przepraszam bardzo.
Nie, no ma pan to takie jakieś takie słuchawki pan ma. Dziwne.
Może pan to nazwać słuchawkami, ja nie?
Coś czuję, że będziemy na YouTubie, nie?
Nie będę panu nic uwierzytelniał.
No dobra, no ty, a słuchajcie, a tutaj
Co to się odpierdala w ogóle?
ten bezdomny siedzi tutaj, on się grzeje przy tym ognisku, to on zawsze tak tu siedzi?
To nie jest bezdomny.
No sam, proszę pana, ja przed chwilą z nim rozmawiałem, powiedział, że jest bezdomny, niech pan nie mówi. On sam się przyznał, ale on tak sam przyznał się, przed chwilą ze mną wywiad robił.
Od razu moich kolegów tak wyzywać. Ja też byłem bezdomny i nie należy mnie nazywać bezdomnym.
Pan nie wygląda na bezdomnego, proszę pana, pan mamy tatę pan ma? No to co pan opowiada takie rzeczy?
Nie mam. <laughs> Właśnie powiedziałem, że nie mam.
No pan ściemnia, proszę pana, jak wiem. Ja już widzę po oczach, że pan kręcisz. A pani?
Mój tata nie żyje do 18 lat.
Ale pani mamę ma.
Mamę mam.
Czyli półsierota.
Tak.
Tylko. No dobra, jak masz na imię?
Magdalena.
No dobra. No to powodzenia. Wszystkiego dobrego, bawcie się dalej, a ja wracam do Gdańska.
Dziękujemy.
Pomorska Telewizja Narodowa, tam znajdziecie to.
Okej.
Ahoj.
Dziękujemy.
No jak widzicie państwo, tutaj młodzież też jest i bezdomni, a tu jeszcze siedzą tacy lody jedzą.
Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa, a wy z Bydgoszczy jesteście? A nie, to nie stąd. Aha, przyjechaliście tutaj. A z daleka? Bo ja z Gdańska. Wrocław. I co, i tutaj zwiedzacie sobie? No jak się podoba ta Bydgoszcz wam? No bo tu, ja tu byłem 10 lat temu, ale trochę się zmieniło. Dworzec nowy mają, nie? Ładny. U was też taki jest? Jeszcze nie ma. No, ale może będzie kiedyś, nie? No, wszystkiego dobrego. Idziemy dalej. Idziemy, tutaj jest Kujawski PRL. Idziemy do tego PRL-u. Piwo na wynos, wino, piwo, bar i bufet. Aha, i jest rower, bo kiedyś tu w Gdańsku, no przepraszam, w Bydgoszczy były bydgoskie zakłady Romet, bydgoskie rowerowe. Ale mamy Towarzystwo Polska-Austria. W każdą środę miesiąca dyżurują od 16 do 18. I tu właśnie mamy fachowców, Stowarzyszenie Dziennikarzy. W środę miesiąca zawsze jest. No to rzadko działają. No ja też jestem dziennikarzem, ale nie mogę się do nich dostać, bo w środę nie będę przyjeżdżał. Tu piwo i rowery mają takie, o. I narty są nawet, o. A tam są stare maszyny. Zaraz zobaczymy, co tu mają w tym barze. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. A co to jest? Jawa. 50. O. Kiedyś taką miałem nawet. O, fajne. Fajne. Co to jeszcze mają? Walizki mają. Telefony stare. O, takie telefony na tarcze były kiedyś. I maszyny do pisania.
Ja pamiętam te czasy, jak wszyscy palili, nie? Ja też paliłem wtedy.
No to było w PRL-u, teraz już nie ma. Tam mamy wystawy tych magnetofonów, znaczy patefonów na płyty i telewizory były takie, to moja żona w kuchni robiła. I tutaj patrzymy na to górne półkę. O, tu się nosiło obiady do męża do pracy. I lampa naftowa jest. Maszynka do mięsa ręczna. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy jest szef tego lokalu? Nie ma. To znaczy on był z PRL-u, czy jak ten szef? Czy już?
Raczej nie, raczej nie.
Nie, znaczy on żył w PRL-u. Czy młodszy? No tak to wygląda restauracja PRL-u. No. I tutaj mamy orła bez korony. O. Widać znowu orzeł bez korony. To znowu nosik i dwa zegary są. A tam klimatyzacja to nie pasuje. No taka Jawa 50 to ja kiedyś jeździłem do technikum. Jedziemy dalej. No i ulica Mostowa, czyli można iść pod most. No i tak to wygląda tutaj ten rynek w Bydgoszczy. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Wy jesteście z Bydgoszczy?
Oczywiście.
I co wy tutaj uczycie się, pracujecie?
Uczymy się. Uczymy się i mieszkamy.
I jak się żyje w Bydgoszczy, może coś powiecie? No bo to by nasi telewizowie Pomorskiej Telewizji Narodowej chcieli wiedzieć, czy warto do Bydgoszczy przyjechać?
Warto.
Tu coś można oglądać? A są ciekawe zabytki, może coś powiecie?
Na pewno Starówka jest ciekawa.
Starówka, a coś ciekawego, takie z ciekawych jakichś takich i bardziej...
Wyspa Młyńska.
Wyspa Miejska, i co tam się dzieje na tej wyspie?
Znaczy zimą może...
Jest spokojna atmosfera.
No dobrze, dobra, ale co tam można zobaczyć, no, żeby jak przyjedzie turysta?
Znaczy na pewno są fajne, że tak powiem, Jak to określić?
Muzeum Okręgowe jest.
Muzeum, a okręgowe. A co w tym muzeum?
Na przykład jakieś różne wystawy obrazów.
Co w tym muzeum mają? No muzea są wszędzie, no.
Różne wystawy obrazów, na przykład jest Muzeum Okręgowe Leona Wyczółkowskiego.
A, Wyczółkowski tam jest.
Oczywiście.
Obrazy jego.
No na Wyspie Młyńskiej można, jakieś są koncerty, różne imprezy.
Każdy by coś dla siebie znalazł.
Też robią koncerty latem czy zimą?
Tak, takie plenerowe.
A, latem, tak? To niebawem się zacznie. I czekacie do lata?
Jasne.
Już kończę, do wakacji chyba się nie możecie doczekać młodzieży, co?
No.
<laughs> No to życzę wam no, dotrwania, a wy co, maturzyści, czy jak to jest?
Nie, pierwsza liceum.
Pierwsza i wszystkie zestaw całych szkół, tak, zawodowe, technika, no ale i czego jest więcej teraz?
Technik.
Liceów chyba najwięcej, bo techników już nie ma.
Liceum.
Ja kiedyś pamiętam, że tu ostatnie technikum, jak mam kolegę miałem, w Bydgoszczy było kolejowe, jedyne w Polsce i zlikwidowano, nie ma go.
Teoretycznie, na szczęście teraz powstają nowe.
Od nowa, bo na czach na szczęście powstałem, ale zlikwidowali praktycznie, no nie teoretycznie, bo nawet te semafory i te tory tam co było, to wszystko kolega mój do muzeum wziął kolejowego. Więc tak było, niestety. Teraz odbudowują to, co zniszczylo. Onegdaj. No dobra, to życzę wam powodzenia i żeby się dotrwali do wakacji i dobre oceny mieli, prawda? Wszystkiego dobrego.
Przyda się.
Zapraszamy do Gdańska. Tam Czarna Perła i Lew czeka, a takie pirackie statki na was. No i tym sposobem no, zakończam tutaj już wizytę na Starym Mieście, bo trzeba na pociąg się udać. Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński, pozdrawiam was w Bydgoszczy. O, idziemy na most z powrotem, gdzie można dojść ulicą Dworcową, aż do samego dworca potem.